Czy lisdeksamfetamina uzależnia? Lisdeksamfetamina to lek stymulujący stosowany w terapii ADHD, ale dla wielu osób kojarzy się z tak zwaną popularną amfetaminą ze względu na podobieństwo w nazwie, a więc z czymś, co wiąże się z ryzykiem uzależnienia i zarazem czegoś, co może być dla nas potencjalnie szkodliwe. W aptekach często możemy usłyszeć termin lek narkotyczny, co dodatkowo zwiększa niepokój przed zastosowaniem danego preparatu, nawet jeżeli przepisuje go lekarz. Ale lisdeksamfetamina jest tak zwanym prolekiem, czyli ona sama w sobie nie jest aktywna. Dopiero po wchłonięciu się w organizmie stopniowo przekształca się w substancję czynną. Dzięki temu to uwalnianie dopaminy przebiega powoli i stabilnie, bez gwałtownych skoków. A to te gwałtowne skoki są odpowiedzialne za ryzyko nadużywania. Dlatego preferuje się preparaty długodziałające, które są bezpieczniejsze, w szczególności dla osób z ADHD oraz współistniejącymi zaburzeniami używania substancji psychoaktywnych. Nawet wyniki dużych badań populacyjnych pokazują, że stosowanie lisdeksamfetaminy redukuje ryzyko hospitalizacji i zmniejsza ryzyko śmiertelności dla osób z ADHD i współistniejącym uzależnieniem od amfetaminy. Więc to paradoksalnie brak leczenia komplikuje terapię uzależnienia oraz samego ADHD. Więc osoby z nieleczonym ADHD znacznie częściej rozwijają uzależnienie, ale jeżeli już są w uzależnieniu, to też jest im ciężej wyjść, jeżeli nie są zdiagnozowani i nie są leczeni zarówno na ADHD, jak i na uzależnienie. Oczywiście każdy przypadek może wymagać innego podejścia i wszystko zależy, w jakiej fazie uzależnienia dana osoba jest, ale w większości przypadków to leczenie zintegrowane będzie konieczne.